Dzień dobry Państwu. Jestem teraz w takim wynajmowanym mieszkaniu, ale chciałem Państwu coś pokazać. Taka ciekawostka. Widzicie tego owada? Staram się kamerę troszeczkę zbliżyć. O. Drodzy Państwo, to jest ćmianka. Tak zwana muszka kanalizacyjna. Można ją spotkać w łazience, można ją spotkać w kuchni. Tutaj widzimy owada dorosłego, ale czasami, drodzy Państwo, bla, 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 o stąd, czy też w wannie pojawiają się czarne larwy. No i właśnie to mogą być larwy tej oto muszki. Słuchajcie, drodzy Państwo, ona jest malusia. Popatrzcie, zbliżę palec. To jest maleństwo. Troszeczkę większe od muszki owocowej, ale to jest owad, który bytuje po prostu w tych wszystkich kanalizacyjnych rurach, zakolach i tak dalej. Więc jest to po prostu pod kątem sanitarnym owad paskuda. Nie mamy bladego pojęcia, co on na swoim ciele ma. Dlatego też, jak wylatują nam z odpływów takie muszki, to powinniśmy przystąpić do ich zwalczania. Są ku temu środki, o tak to powiem. Ale drodzy Państwo, ciekawa mucha, no ale taka paskuda, o i odleciała.